Proszę Państwa, <clears throat> w domu, gdzie mieszkał Jan Długosz w Krakowie, mieści się rektorat Uniwersytetu Jana Pawła drugiego. Gości mamy tu obecnie na sali. Natomiast w sali Collegium Maius podpisany został akt Unii Długoszowej, także góra w górę serca, bo Unia Długoszowa istnieje. Mamy oczywiście dyrektora muzeum. Proszę Państwa, i teraz pierwszy wykładowca dzisiejszej uroczystej sesji w formie wykładów uniwersyteckich, ksiądz profesor doktor habilitowany Józef Marecki, prorektor tejże uczelni. Prosimy bardzo.
Szanowni Państwo, po tak pięknej muzyce, po tylu pięknych tutaj słowach już powiedzianych, już by wystarczyło nam wszystko, by dokończyć, by zakończyć sprawę, ale zostałem wywołany tutaj niejako do tablicy, jak to kiedyś mówiono. Dzisiaj młodzież już nie, już nie pamięta tych właśnie czasów, kiedy do tablicy wywoływano. Na sam przód chciałbym podziękować wszystkim organizatorom za zaproszenie nas do udziału w tej właśnie konferencji, bowiem dzięki temu, w jaki sposób jednoczą się nasze środowiska naukowe, zarówno i krakowskie, i częstochowskie, nasze związki są, funkcjonują nie tylko przez, przez Jana Długosza, także funkcjonują na, na innych płaszczyznach, na innych polach i ta współpraca jest także widoczna, chociażby nasza z Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie z Akademią Jana Długosza przez chociażby Wspólną Komisję Historyczną Polskiej Akademii Nauk. Od wielu lat współpracujemy, czy też oczywiście z Uniwersytetem Jagiellońskim, bowiem trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj tak bardzo dumnie brzmi Uniwersytet Papieski Jana Pawła drugiego w Krakowie, to nic innego jak dawny Wydział Teologiczny tegoż właśnie uniwersytetu po licznych różnych transformacjach. Jesteśmy zazwyczaj przyzwyczajeni do tego, że uważamy, że Jan Długosz to wielki dziejopisarz, to także geograf, to także znawca wielu innych problemów, ale często niejako zapominamy o tym, że właśnie Jan Długosz to także heraldyk.
Cóż to właściwie za zawód, cóż to właściwie za, za zajęcie, cóż to za jakaś powinność bycia właśnie heraldykiem. Będę starał się w ciągu tych niespełna trzydziestu minut to właśnie wyjaśnić. Może wpierw słowo heraldyka, czym właściwie ona jest. To jest jedna z nauk, które bardzo często nazywamy albo jako nauka pomocnicza historii, albo nauka wspomagająca historię i obok takich nauk jak sfragistyki, czyli na przykład nauki o pieczęciach, nauki o dyplomach, nazwanych dyplomatyką, nauką o sztandarach, weksylologii, czy też nauką na przykład o dawnych monetach, medalach, o geografii historycznej, wspomaga naszą wiedzę na temat historii. Herby to nic innego jak pewne znaki rozpoznawcze, które wywodzą się od dawnej symboliki rodowej, heroicznej, także od znaków własnościowych. I tutaj nawet kiedy patrzymy tutaj na, na te różne właśnie tutaj nasze, nasze ozdoby na, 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 na tej scenie, to widzimy tutaj właśnie także różne herby i godła. Herb składa się z tarczy i z godła. I tutaj możemy zobaczyć, czy, czy herb Wieniawa, czy też na tych płaszczach zakonnych tutaj właśnie mamy płaszcz krzyżacki z tym, z tym czarnym godłem. To jest znak zakonu Najświętszej Marii Panny, w Polsce znany jako, jako zakon krzyżacki. Trzeba też wiedzieć, że heraldyka jako nauka pojawia się właśnie już w wieku trzynastym i czternastym, oczywiście początki, zaś same herby pojawiają się znacznie wcześniej. I tak jak do niedawna jeszcze uważano, że heraldyka przynależna jest tylko Europie, to dzisiaj bardzo często już mówimy o tym, że herby jako znaki własnościowe, jako znaki rozpoznawcze funkcjonowały także w innych kulturach, funkcjonowały także poza Europą. Ale zostańmy właśnie tutaj, tutaj zostańmy w Europie i moim zadaniem będzie niejako Państwu udowodnić i sobie także, że Jan Długosz był wybitnym heraldykiem, niestety zapomnianym zwłaszcza w wieku dziewiętnastym, kiedy rodziła się nowa polska heraldyka. Kiedy powstawały nowe publikacje, bardzo często o Janie Długoszu y, zapominano. Y, okazuje się, że ten człowiek, który był, może źle to zostanie zrozumiane, ale był jednym z przeciętnie wykształconych, jak na czasy swojego życia osobnikiem, był po prostu przeciętnym Polakiem jak na owe czasy, był właściwie nieprzeciętnym, dlatego że znał tendencje, jakie panowały w ówczesnej zachodniej Europie.
Można dalej nawet wysunąć taki wniosek, że jego wiedza heraldyczna często przewyższała różnych twórców i herbów i różnych heroldi, które były na zachodzie Europy, a wiemy, że na zachodzie Europy ta heraldyka rozwijała się znacznie wcześniej. Zostanie chyba tajemnicą, skąd właściwie Jan Długosz czerpał taką wiedzę. Jest pewna odpowiedź: przez osobiste studium. Rzecz niezwykła, nie był z wykształcenia historykiem, ale potrafił w sobie pokonać pewną barierę niewiedzy przeszłości i sam zaczął czytać dokumenty, zaczął je interpretować i zaczął nad nimi się zastanawiać. Jesteśmy przyzwyczajeni, że nauka dla nas to jest to, co mamy w podręczniku. Że ktoś nam wyłoży i my to powtarzamy. Natomiast tym się różni od nas ksiądz Jan Długosz, że całe życie skrupulatnie prowadził osobiste studium. Yy, bardzo tak, można powiedzieć, ciekawym, wzruszającym jest, o tym będzie pan profesor Stopka mówił zapewne, że właśnie kiedy pojawia się, pojawiają się sztandary wojsk krzyżackich na Wawelu, to wiele osób nie wiedziało, co one oznaczają. Nie rozumiało ich. I co, i co robi Jan Długosz? Wykorzystuje poselstwo Krzyżaków i ich wypytuje, prowadzi wywiad. I my dzisiaj fascynujemy się jako historycy tym, że my potrafimy wywiady robić, potrafimy zbierać relacje. Po prostu to już wszystko było. Ten nasz patron Jan Długosz to wszystko przerabiał. Był bardzo nowoczes-, nowoczesnym metodologiem, jeśli chodzi o tak zwane uprawianie historii. Ale przejdźmy teraz może troszeczkę już do bardziej takich niektórych, prawda, konkretów, byśmy mogli pewne rzeczy y, zobaczyć. Jak powiedziałem, herb składa się z dwóch zasadniczych elementów. Jest to tarcza heraldyczna, która może mieć różne kształty, oraz tego, co na tej tarczy się znajduje, a więc godła. Tarcza ma swoją barwę, ma, może też mieć swój metal. Tego tematu nie będę rozwijał, to będzie w artykule, który będzie wydrukowany, to zostanie przedstawione głębiej. Jan Długosz pozostawił po sobie kilka wspaniałych dzieł, które my czytamy jako dzieła historyczne, czytamy jako dzieła kronikarskie, jako dzieła o przeszłości. Natomiast moim zadaniem, niejako za, zapodane mi tutaj przez organizatorów, było pokazać Jana Długosza jako heraldyka, więc jako osobę, która pracuje na bardzo wąskim polu i dać odpowiedź właśnie, jak już powiedziałem wcześniej, na to, czy rzeczywiście Jan Długosz był owym heraldykiem. Weźmy, proszę Państwa, pierwsze takie jego, może tak powiedzieć, jedno z bardziej znanych dzieł, jakim było, jakim nadal jest Annales, czyli to są właśnie te słynne roczniki kronikarskie, które zostały przez niego zapisane. Przepraszam, bo tu też malutkie problemy takie są techniczne, ale myślę, że mi się to uda tutaj rozwiązać. Tak. Otóż, y, y, kiedy na przykład wymienia y, w rocznikach w Annales y, Wojny, które prowadzili bądź Polacy, bądź Litwini, na przykład z Tatarami, kiedy wymienia, kto poległ w tych walkach, kto przeżył, kto dostał się do niewoli, prawie zawsze Jan Długosz opatruje nazwiska znakami heraldycznymi. Znaczy on opisuje, nie rysuje je, tak jak to robili na przykład heraldycy zachodniej Europy, którzy byli także rysownikami. Myślę, że Jan Długosz chyba no, nie miał zdolności plastycznych, ale opisuje, podaje, kto był jakiego herbu. Rzecz znamienna, on doskonale właśnie zna to, co byśmy powiedzieli, heroldię, czyli te spisy herbowe, na co dzień ich używał. A więc musiał po prostu na co dzień z nimi się spotykać. I bardzo często doskonale się w tym polu tych właśnie tych herbów porusza. Opisuje na przykład, że tam był na przykład Wierzynek herbu Łagoda, Piotr Mirosława Doliwczyk, a więc właśnie herbu Doliwa, jego brat sędziwój z Ostroroga i znowu podaje tam kolejne, jakie oni mieli herby. Nawet podaje, proszę Państwa, takie szczegóły, co wówczas nie było no, czymś pięknym i dobrym, opisuje, kto uciekł z pola bitwy. I również, by może niejako pohańbić dany herb, podaje, jaki kto miał herb. Taka niechwała spadała wtedy na całą rodzinę i na tych, którzy taki herb nosili. A więc tutaj jest bezwzględny, można tak powiedzieć. A więc nie tylko tych, którzy polegli, tych, którzy zwyciężali, ale także piętnuje w pewien sposób tych, którzy no, po prostu z pola bitwy uciekli, yy, salwując się ucieczką, ratując swoje życie. Również rzecz charakterystyczna, że yy, bardzo często Jan Długosz tworzy pewnego rodzaju kolejny dział heraldyki, jaką jest legenda herbowa. Otóż ja tutaj w pewien sposób przybliżę. Jeżeli ktoś no, na przykład pieczętował się herbem Leli, Jelita, to jest herb, który ukazuje trzy skrzyżowane włócznie. No więc należało wytłumaczyć, skąd się ten herb wziął. Więc stworzono tak zwane legendy herbowe. I legendą herbową, którą właśnie także i Długosz opisuje i od niego ona bierze swój początek, to jest opowieść o tym, że był właściwie taki jeden żołnierz, który na polu bitwy został ugodzony trzykrotnie włócznią. No i leży ten biedak na tym polu, te włócznie tkwią mu tutaj w żołądku i kiedy król przychodzi, on zawstydzony co zaczyna robić? Zaczyna upychać te własne wnętrzności do tego swojego brzuszka, a te, a te trzy włócznie właśnie dalej tkwią. I król wzruszony mówi, no zapewne cię to bardzo musi boleć. A ten pełen tupetu, ten, ten już ranny rycerz mówi, no to mnie tak bardzo nie boli, ale boli mnie to, że mam niedobrego sąsiada. I król się ulitował, jak dalej pisze Długosz, i oczywiście powiedział, jeśli wyzdrowiejesz, to ja cię od tego złego sąsiada uwolnię. I tak się też właściwie stało, że tenże właśnie ten rycerz był wyzdrowiał.
I od sąsiada złego go król uwolnił, ale na to mu, za to mu nadał właśnie ten, ten, właśnie ten znak, trzy skrzyżowane, trzy skrzyżowane włócznie, te dzidy, które po prostu po wieczne czasy właśnie noszą, a zawołanie do tego jelita od tych właśnie do tego swojego brzuszka upychanych. I takich legend, tak zwanych herbowych, przytacza Długosz bardzo wiele. Jest więc twórcą, albo też twórcą, albo też odtwórcą tego, co wówczas opowiadano. To świadczy, proszę Państwa, o czym? Świadczy o tym, że Długosz miał wizję przyszłości. Był nie tylko historykiem, który patrzył wstecz, to co było, ale starał się tak przedstawić historię, to jest nie tylko w Annales, także w innych dziełach, aby na przyszłość ci, którzy czytają, mogli z tego coś właśnie no, yy, zaczerpnąć. I tutaj z tej, z tej krótkiej opowieści, tej, tej legendy herbowej Jelita płynie właśnie dla nas także nauka, żeby być cierpliwym po prostu, no trzeba po prostu być dobrym, walczyć, a na pewno przyjdzie ten dobry król i od tego złego sąsiada nas uwolni. Myślę, że dla wielu by się przydał taki król dzisiaj, który by nas od złego sąsiada uwolnił. Ale proszę Państwa, to nie tylko odnosi się do tych herbów rycerskich. Także właśnie Długosz bardzo często opowiada o, o znacznie ważniejszej legendzie herbowej, która odnosi się do godła państwowego. Także w Annales w pierwszym tomie czytamy, że tam przybywa oczywiście cesarz Otto, spotyka się z, z Gaudentym w tysięcznym roku, słynny zjazd gnieźnieński, i Długosz właśnie wplata w te opowieści, wplata też legendę herbową o godle państwowym. Orła przy tym białego jemu i całemu królestwu wiecznemu czasy za herb nadał. I ten herb właśnie uważany jest, że od roku tysięcznego to godło państwowe również jest. Możemy oczywiście tutaj dyskutować na ten temat, czy tak rzeczywiście było, czy nie było. Tutaj też pamiętajmy, że pojęcie słowo legenda, ten wyraz legenda, nam się z czymś innym dzisiaj kojarzy. Legenda w średniowieczu, w czasach nowożytnych, to była opowieść o tym, co prawdopodobnie mogło być, a co służy ku naszemu zbudowaniu. Legenda to nie jest bajka. Stąd właśnie wielkie kłopoty do dzisiaj mają Polacy, by określić, czym jest słowo historia. Tutaj Lelewel był najlepszym w tej sprawie, kiedy właśnie mówił, że to było dzieje, to co się działo, to co się bajało. My dzisiaj mamy z tego słowo bajka, czyli coś, co zupełnie zmyślone. A więc legenda to nie jest to, co było zmyślone, to, co służyło danemu człowiekowi ku jego rozwojowi. Proszę Państwa, Również, również Jan Długosz pisze o zohydzeniu polskiego herbu. Ja tutaj o tym, o tym króciutko tylko przeczytam pewien fragment w tłumaczeniu z Annales.
Pisze, pisze o tym Jan Długosz, że w czasie rozbicia, rozbicia dzielnicowego wielu książąt nie chciało być przy Polsce, nie chciało być przy Małopolsce, nie chcieli używać także książęta polskiego herbu i poddawali się pod zwierzchność i władzę Jana Króla Czeskiego, który sam przez się nieprzyjaznym był dla Władysława Królowi Polskiemu. Ale jaka, jaki był powód tego? To była zazdrość. I właśnie ci, którzy popierali króla czeskiego, nie przestając wreszcie na tak niecnym występku, znaczy, że popierali obcego króla, inne jeszcze dopuścili się niegodziwości. I tutaj właśnie ksiądz Jan Długosz wymienia, co to była za niegodziwość. Ja tutaj przypomnę, że w, w języku dewocyjnym, religijnym niegodziwość była grzechem. To rozumiane jako występek moralny. Ta niegodziwość, jaka była? I tutaj cytuję. Orła bowiem białego, który jest godłem powszechnym polskiego królestwa, który za herb i znamię swoje książęce zawsze nosić byli zwykli, zmienili ohydnie, jedni na czarnego, drudzy na błękitnego, z odmianą pola i barwy, ażeby z Królestwem Polskim nie zdawali się mieć nic wspólnego. Zohydzenie, zohydzenie herbu, zohydzenie godła narodowego. Jesteśmy w wieku piętnastym. Jak wielką naukę moralną podaje właśnie ten y, y, nam ksiądz Długosz. A więc z jednej strony historyk, heraldyk, ale także, proszę Państwa, moralista. I to jaki moralista na skalę, można powiedzieć, ogólnopolską. Taka przestroga w annale zapisana, no, przez długie czasy była nauką dla wielu kolejnych pokoleń. Rzecz ciekawa, w okresie powstania styczniowego, a więc jesteśmy już w połowie wieku dziewiętnastego, wiele osób, wiele osób, kiedy w okresie niewoli narodowej nosiło suknię z orłem białym, bardzo często damy, kobiety nosiły, przykrywając czarnym woalem na znak, na znak żałoby. I wtedy właśnie ktoś zapisał, bodajże w Warszawie jeden jakiś dziejopisarz, że można by było nosić na znak żałoby orła czarnego. I odpowiadają mu inni, nie, nie można, bo właśnie Długosz przestrzegał, że ci, którzy chcą zohydzić orła białego, to właśnie noszą w innym kolorze. Jak długo ta nauka trwała? Niech to dla nas również będzie taką pewnego rodzaju nauką, nauką, prawda, o tym, jak szanować polskie barwy, jak szanować polskie, polskie godło. Proszę Państwa, przechodząc jakby do innej nieco, do innego nieco dzieła, słynne Liber Beneficiorum, które również opracował, opracował <clears throat> Jan Długosz, bardzo często odwołuje się właśnie do różnych herbów, do różnych, do różnych znaków i właśnie tu powtórzę także, że właśnie bardzo często, kiedy opisuje, że ktoś objął jakąś prebendę, probostwo na przykład, jeśli to była osoba szlachetnie urodzona, ktoś objął parafię albo inne godności, przełożony klasztoru, to bardzo często również wymienia, wymienia te, te herby. I rzecz ciekawa, że w wielu przypadkach wymienia także herby, które już dla nas dzisiaj są nieznane.
Wymienia także różne odmiany tych właśnie, tych właśnie herbów. Wymienia je, podając bardzo często także i kolorystykę. Specyficznym dziełem, które w pewien sposób zahacza za nasz, za nasz temat, jest Banderia Prutenorum, ale o tym będzie pan profesor mówił za chwilę, więc ja nie będę wspominał, aczkolwiek tam właśnie znajdują się również herby, które są umieszczone na, na sztandarach. I rzecz bardzo właśnie ciekawa, że bardzo dokładnie, bardzo dokładnie je opisuje, a wcześniej polecił je namalować. Powoli ten czas się dobiega końca i chciałbym przejść może do rzeczy najważniejszej w tym naszym wykładzie, otóż do publikacji, które sam Jan Długosz, na, Długosz nazwał Insignia seu Klenodia Regis et Regni Polonii, a więc znaki, insygnia Klenodia, czyli te znaki godła króla i Królestwa Polskiego. Jest to rzecz ogólnie dostępna i tutaj zachęcam, by te insygnia zobaczyć sobie chociażby, chociażby także i w, chociażby w internecie, można sobie je wygooglować, można tam zobaczyć. Dlaczego? Dlatego, że jest to specyficzny rodzaj herbarza, ale zupełnie inny niż wówczas funkcjonowały. Herbarze to zazwyczaj kolorowy rysunek wykonany na zamówienie i obok jest podany opis, jakie mają być kształty, barwy i kolory. Jak już powiedziałem, Jan Długosz rysownikiem, malarzem, plastykiem nie był. Znany był tylko po prostu sam na siebie. I otóż w takim niewielkim zestawieniu liczącym kilkanaście stron pergaminowych opisał wszystkie herby, jakie funkcjonowały wówczas na ziemiach polskich, jakie nosiło polskie rycerstwo, jakie były w powszechnym użyciu. Mniemam, że na pewno to dzieło musiało powstawać przez długie lata. Pochodziło zapewne z osobistych, prywatnych jego notatek, bowiem wcześniej musiał je używać. Ale muszę powiedzieć Państwu, no nie mamy możliwości, żeby to pokazać tutaj w formie jakiegoś no, kolorowego, kolorowego rysunku, czy też w formie, formie na przykład obrazów, ale muszę powiedzieć, że ten opis jest bardzo szczegółowy. Zaczyna od herbu Polski, a więc ten słynny orzeł biały. Następnie są znaki, są herby kapituł, kapituły krakowskiej, kapituły gnieźnieńskiej, kapituły wrocławskiej. Te, te, ten jego, ten jego y, sposób pisania jest tak syntetyczny, że właściwie przeszedł do polskiej heraldyki, używany jest do czasów współczesnych. Nie jest to taki opis w formie takich wybujałych zdań rozbudowanych, barokowych. I przykładowo powiem tylko tak, Krótko, może, może nie dla wszystkich będzie to zrozumiałe, że kapituła krakowska ma na tarczy koloru błękitnego trzy złote korony, które są ułożone powiedzmy w dwóch pasach czy w trzech słupach. Można tam dyskutować, jak to jest ułożone, ale wiemy, prawda, że to w dwóch pasach. Natomiast Jan Długosz używa bardzo precyzyjnego języka, który jest związany ze znajomością herbarzy zachodnich. To znaczy tych, które powstawały na terenie dzisiejszych Niemiec, Francji, a może i północnych Włoch. Tajemnicą jest chyba, skąd on właściwie to znał. Przecież jego biblioteka nie była aż tak wielka. Nie odbywał zbyt wielu podróży. I znowu tutaj wydaje się, że albo podczas różnych podróży, albo też wyciągał od tych, którzy znali tę wiedzę, robił po prostu relacje historyczne. I zapisał na temat tego krótkiego herbu kapituły krakowskiej, napisał trzy korony w polu niebieskim. Tres corone in campo celestino. Bardzo krótko, jednym zdaniem po prostu jest zapisane. To jest tak zwięzły zapis, że on bije, można powiedzieć, na głowę te opisy, które robili w tym czasie Francuzi, czy robili ci, którzy byli, żyli na ziemiach niemieckich. Ta, ta precyzja jest właśnie dla niego charakterystyczna, taka bardzo, bardzo taka wąska, a zarazem y, bardzo mocno wyjaśnia. Następna sprawa. Bardzo dbał o to, aby oddać precyzyjnie wszystkie, doty- wszystkie znane mu szczegóły herbowe. Jeżeli to była korona, pisał korona. Jeżeli to była lilia, opisywał lilię heraldyczną oczywiście. Jeżeli była to, tak jak w przypadku herbu Wieniawa, tutaj widzimy, jeśli to była głowa żubra, to pisał, że to jest głowa żubra. Ale jeśli z tego okresu czytamy opracowania y, też po łacinie wykonane na terenie Niemiec albo Francji, to mamy, proszę Państwa, taką, taki dylemat. Nie wiemy, czy to głowa krowy, byka, woła. Długosz wyraźnie opisuje, to jest głowa żubra. Podobnie jest w herbach, które mają ryby. Długosz zawsze rybę nazywa. Jest to albo śledź, albo dorsz, albo coś innego. A nie pisze po prostu ryba. A więc te szczegóły dla niego są bardzo charakterystyczne. I rzecz jeszcze inna, że otóż cała zachodnia heraldyka opisuje właściwie tylko heraldykę rycerską. Jan Długosz skupia się na heraldyce kościelnej, na heraldyce kościelnej oraz kapituł, które były wówczas szczególnymi instytucjami. Jaka więc na koniec konkluzja, jaki więc z tego po prostu wniosek? Jan Długosz w polskiej historiografii należy do najwybitniejszych heraldyków. Jak powiedziałem na początku, szkoda, że dziewiętnastowieczni heraldycy piszący już po polsku o nim zapomnieli. Nawet się często na niego nie powołują, a on dał początek. Jego precyzja, jego język przeszedł do historii i nadal ciągle jest używany.
A ta właśnie ta spuścizna historyczna, jak nazywają historycy, a więc to wszystko, co po nim pozostało, świadczy o jednym, że to był człowiek bardzo wielkiego ducha, wielkiego charakteru i bardzo wielkiej nauki. Mija trzydziesta minuta, muszę więc kończyć, bo na tyle zostałem zakontraktowany przez organizatorów. Dziękuję za uwagę.
Ślicznie dziękujemy księdzu rektorowi za wspaniały wykład o heraldyce w dziełach Jana Długosza.